Oj, sorki, ja niechcący.
Nie łykaj tego, Gareth! To nie bobas, to okrutny demon jest!
Wcale nie żaden demon, co nie? Normalny słodki kaszojad. Wuja cię pogłaszczę po głowie?
Gareth! Już idę! Wytrzymaj! Na szczupaka! Knockout! Daj łapę, Gareth! Wstajemy!
Dziękuję. Ocaliłeś mi życie.
Od tego ma się kumpli, Gareth. Młody, udało się zwinąć kryształ?
Ta, no raczej.
To zjeżdżamy od tych świrów!